Jak zmienić konto w Clash of Clans? Cześć wszystkim, witajcie ponownie na naszym kanale. Zacznijmy więc. Najpierw uruchom aplikację Clash of Clans na swoim urządzeniu mobilnym. Gdy zalogujesz się na swoje konto, zobaczysz ikonę przypominającą koło zębate w prawym dolnym rogu. Naciśnij ją. Jeśli Twój Supercell ID jest połączony, naciśnij Otwórz. Stąd chcesz przejść dalej i stuknąć w ikonę przypominającą koło zębate. Teraz przewiń w dół, a znajdziesz opcję o nazwie Zmień konto. Naciśnij na nią. Stąd możesz zmienić swoje konto. Aby zmienić, naciśnij Zaloguj się do Supercell ID. Teraz naciśnij Kontynuuj. I stąd możesz zalogować się na inne konto, używając swojego e-maila Supercell ID. Więc wpisz swój e-mail, a następnie stuknij zaloguj się. I tak po prostu będziesz mógł zmienić konto w Clash of Clans. I to wszystko na dzisiejszy film.
Dziękujemy wszystkim za obejrzenie filmu do samego końca i czekajcie na nasz kolejny materiał.